Panowie na to jakąś zgodę, bo zgromadzenie jest legalne jak najbardziej, ale...
Tak, społeczną. W tym momencie przy panu zwołuję zgromadzenie publiczne, to po co? I wszystkich panów mianuję teraz.
No proszę, panią legitymację poselską, muszę zobaczyć.
Wszystkich tych panów mianuję teraz moimi asystentami społecznymi.
O, Ryszard Wilk, jak rozumiem, tak? Dobra, panowie, poczekajcie chwilę, dobra?
W tym momencie zwołuję zgromadzenie publiczne w trybie nagłym.
Poczekajcie, panowie, spokojnie, żeby się tam nikomu też na tym torowisku nic nie stało, bo tam jakby nie było, jeżdżą pociągi, tak?
Znaczy, wie pan, chcę uzyskać dokumenty od PKP, co wjeżdża. Jeżeli nie uzyskamy dokumentów, co wjeżdża, to zablokujemy torowisko.
Gdzie jest ta siedziba tej spółki tutaj?
Zaraz, zaraz to ustalimy.
Będziecie ustalać, tak? Dobrze, panie pośle, niech pan poczeka.
Na co?
Dobra, proszę, my sobie obserwujemy, zadbamy oczywiście o wasze bezpieczeństwo, tak? Dziękuję z mojej strony to wszystko.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy. Chodzimy na tory?
Tak, pod biurami różnymi.
Odpalamy. Szanowni Państwo, jesteśmy w tym momencie na terminalu kolejowym w Medyce, gdzie z tamtej strony wjeżdża cały towar z Ukrainy i w tamtą stronę wjeżdża do Polski. I teraz Państwu pokażemy, jak ta pomoc humanitarna wygląda. Tamte wszystkie pociągi, tamte wszystkie wagony, byliśmy przed chwileczką u pana pułkownika i nie dał nam dokumentów na to w ogóle, co wjeżdża, gdzie wjeżdża, dlaczego wjeżdża, gdzie wyjedzie, czy zostanie u nas w Polsce. I zapraszam teraz, żeby Państwo zobaczyli na bocznicy kolejowej, co to jest.
Mi służba idzie za nami służba, tak? Jest okej.
Proszę bardzo, to jest bocznica kolejowa w Medyce. W Medyce, główny punkt przeładunkowy, który, jeżeli chodzi o transport kolejowy. I teraz proszę zobaczyć, co tam jest.
Ten pociąg jest świeżutko plombowany. Widzi pan tu jeszcze puszka Red Bulla. Służby twierdzą, że nie wiedzą, co jest w środku. Widzi pan? Świeżutkie plomby.
Czyja to jest plomba? Kto plombował ten cały pociąg? I co jest w środku?
Panowie, chodźcie! Tam są w trakcie plombowania.
Urząd Celny nie udziela informacji.
Chodźmy, chodźmy, zobaczmy, co plombują. Zobaczmy, co plombują. Szanowni Państwo, bez jaj, bez jaj. Cała bocznica kolejowa jest zasypana rzepakiem, kukurydzą, pszenicą. Wagony są lipnie plombowane, są pianowane, żeby się to wszystko nie wysypywało.
Panie pośle, chodź zobaczyć. Plombują cały czas.
Cały pociąg jest teraz plombowany. Proszę bardzo. Pod nogi, pod nogi, ja wystarczy zobaczyć pod nogi. Za każdym razem.
No.
O, to nagrywaj, to nagrywaj.
Proszę bardzo na pagole zobaczyć. Ukraińskie służby. Co to jest? My to wiemy. Przecież to są jakieś jaja. Jakim cudem, Defenderem, co to są za służby? Kto przyjechał tym samochodem? Straż Ochrony Kolei przyjeżdża Defenderem?
Idziemy dalej. Zobaczymy, co jak oni to robią. Zaglądaj do wagonu. Masz teraz chwilę. Idziemy.
Tam idziemy.
Tak, dokładnie tam idziemy. Nie ruszaj się. Chwileczkę, spokojnie. Efekty wyrozsypywać.
Przecież cała bocznica jest zajebana kukurydzą.
Panowie, tak się szanuje pracę? To są przecież plomby z numerami, tak?
Kto za to odpowiada?
Kto za to odpowiada?
Czemu tu są plomby wysypane? Kto plombuje te wagony?
Tam są pan...
Kto zaplombował cały ten pociąg?
Chodź, tam są panowie. Chodź.
To jest dzisiejsza robota. Zaraz otworzymy pierwszy wagon.
Dzień dobry.
Co pan robi? Plombuje pan wagony? Co jest w środku? Co jest w środku? Co jest w tych wagonach?
Nie będę z tobą rozmawiał.
Co jest, panowie, co jest w środku w tych wagonach?
Jestem zmęczony, proszę.
Panie pośle, zobacz pan, co tu jest.
Ja nie udzielam odpowiedzi na pytania.
Dlaczego, panowie, dlaczego pianujecie te wagony?
Ja pracuję.
Dlaczego panowie pianujecie te wagony? Co jest w środku?
Ja pracuję i mnie to nie interesuje.
Panowie, co jest w tym wagonie?
Ja przywiozłem plandekę, nie wiem, plandeki były położone. Dziękuję.
Co jest w środku?
Czy rozumie pan polskim słowem, że jeżeli nie wiem, to nie wiem.
Nie wiesz, co przykrywałeś?
Na górę, jeden z naszych.
Nie
Chodź, chodź dalej, tam jest...
Jeden z naszych na górę od razu.
Tam są pasy,
Sprawdzać. Sprawdzać.
tam są pasy niezałożone, chodź tam dalej.
Dlaczego, przepraszam bardzo, Straż Ochrony Kolei, dlaczego panowie pianują te wagony, a nie wiedzą, co jest w środku?
To nie jest w naszej gestii, my nie możemy takiego raczej, my nie decydujemy tutaj o takich rzeczach.
Co jest w środku w tych wagonach? Proszę pana.
Proszę iść do zarządcy, zarządca panu wyjaśni.
Co jest w środku tego wagonu i dlaczego pracownicy kolei odmawiają odpowiedzi na pytanie, co jest w środku i dlaczego ten wagon pianują?
Chodźcie dalej, zobaczymy. Tam są, jak są.
Panie pośle, ja mogę powiedzieć tak, pan był tam w urzędzie celnym, pan miał dostęp do tych papierów przewozowych.
Żadnego dostępu nie było.
Nie
Panowie, przecież to jest...
Nie.
pokazali nam nic.
Myśmy nie byli w środku.
Panowie, przecież to jest żart.
To są żarty już dzisiaj, no panowie.
To jest żart. To jest żart. To, co tutaj obserwujemy, to jest żart. Zaraz, zaraz tam skoczymy na górę i zobaczymy, co jest w środku. Nie będziemy tego rozbezpieczać, ale zobaczymy, co tam jest w środku.
Nagrajcie, popatrzcie panowie. Tu są planteki już pasami przypięte.
Panowie nie wiecie, co ci ludzie robią?
Pan, jak to jest
Przecież ten wagon, ten cały pociąg, proszę nagrać, proszę nagrać.
Panie pośle, ja panu powiem tak,
Cały ten pociąg w tym momencie jest pianowany i zabezpieczany, bo tam jest lipny towar z Ukrainy. Bo to jest lipny towar z Ukrainy, który niszczy polskie rolnictwo. I pana ludzie nawet nie umieją mi odpowiedzi, bo się wstydzą.
panie pośle, powiem panu tak, jeśli to jest prywatny przewoźnik, to my nie znamy na ten temat nic
O!
A,
o przewoźnik.
Następna!
prywatny przewoźnik.
Tak, bo są też
Który chronicie, tak?
Prywatny przewoźnik.
cargo, który przewozi swoje i prywatny przewoźnik.
Pasy, piana. Dobra, który jest sprytny i tam skoczy na górę, zobaczyć, co tam jest.
Chodź dalej.
Panie pośle, nikt nie będzie wskakiwał, bo jest niedozwolony.
Założymy się? To dzwońcie po policję i po wojsko, bo nie powstrzymacie. Otworzymy ten jeden wagon. To jest kpina. Kpina. To my sobie żyły wypluwamy w Warszawie, żeby to uratować, a tutaj w terenie proszę bardzo.
Panowie, żeby było jasne. Z tego składu, według mojej wiedzy, zostało to przeładowane na te wagony. Tu jest szerokotorówka, tu jest
Tak, dokładnie.
Kto odpowiada za dokumentację tego, co tutaj teraz stoi?
wąskotorówka.
Co było w tych wagonach, a co jest w tych wagonach? Kto na to odpowie? Pan? To kto?
Byliśmy przy panowie.
Ale panowie nadzorujecie pracę tego, że wasi ludzie nadzorują to, żeby teraz zabezpieczyć te wagony, które wyjeżdżają z ewidentnie wiemy czym.
Gdzie to jedzie?
Gdzie to jedzie? Proszę bardzo. Proszę bardzo. Każdy jeden wagon dzisiaj został zapianowany. Każdy jeden. Żeby się nie wysypywało, żeby nie robić blamaży. I to jest ta tajemnica, przez którą nas policja nie chciała sobie wpuścić? Że nas idzie 13, 14 radiowozów? To to jest ta tajemnica?
Nie, jeden trzeba rozpędzać i zobaczyć, co jest u góry. Który wagon jest teraz plombowany? Teraz, który jest wagon plombowany? Kto odpowiada za zakładanie plomb, które są na ziemi? Który wagon jest teraz plombowany? Otwieramy plandekę. Otwieramy plandekę niezaplombowanego wagonu. Jak można pozwolić na coś takiego, że plomby leżą na ziemi? To ja bym sobie mógł je wziąć. Każdy mógł je wziąć. Który wagon jest teraz plombowany? To jest pytanie. Który wagon jest teraz plombowany?
Takie pytanie proszę do zarządcy.
Proszę pana, pan jest strażnikiem ochrony kolei. Który wagon w tym momencie jest plombowany? Otwieramy plandekę, żeby zobaczyć, co jest w środku. Który wagon jest teraz plombowany? Który wagon jest w tym momencie plombowany? Co to są za ludzie, którzy tam teraz pianką montażową zabezpieczają te wagony? Co to są za ludzie? Na pewno pracownicy kolei. Wracamy tam, gdzie jest ten wagon plombowany. Te wagony. Kto plombuje te wagony, panowie? Halo?
Nie ja.
Panowie są pracownikami kolei, tak?
Ja nie jestem pracownikiem kolei.
Panowie, służba! Panowie twierdzą, że nie są pracownikami kolei. Kto do cholery jasnej plombuje te wagony?
Jeśli to są pracownicy prywatnej firmy.
Panowie! Panowie! Kim wy jesteście?
Nie mam obowiązku udzielać panu odpowiedzi.
Kim wy jesteście? Straż Ochrony Kolei nie wie, kto jest na jej terytorium? Kto plombuje te wagony?
Dajcie policję tutaj, panowie, dajcie tu policję.
Policja, od razu policja! Straż Ochrony Kolei nie chce wpuścić posła, a ludzie z zewnątrz plombują wagony?
Ale pan na teren kolejowy. Pana wpuściliśmy na teren kolejowy.
Panowie!
A my nie mamy.
Panowie, kto to jest? Ci ludzie, którzy plombują wagony, kto to jest?
Prywatna firma.
Prywatna firma, nazwa firmy.
No ja nie znam takich rzeczy.
Dajcie to radiowóz, panowie, nie.
Co to kurwa ma w ogóle znaczyć?
Nie no,
Ja pierdolę, panowie!
Żarty, kurwa. To są żarty, panowie.
Śliwek jest, ma taki ten biurowy.
Co to ma znaczyć? Wy nie wiecie jako Straż Ochrony Kolei, kto plombuje wagony?
On tam jest przy tym na samym początku, tam jest.
Bądźmy poważni. Szanowni Państwo, w tym momencie widzimy cały pociąg, który wjeżdża do Polski i Straż Ochrony Kolei nie wie, kto go plombuje. Nie wie, kto go plombuje.
No ja tego to minął raz, ale przyjechał tam na ten,
Plomby są porozrzucane gdzieś na ziemi.
Tak, leżą na ziemi.
tu jesteśmy tu po
Pianka świeża.
Pianka świeża. Proszę zobaczyć.
Mówię to czekaj tam tego, że oni tam się rozplombować ten jeden wagon, bo tam są ci pracownicy prywatnej jakiejś spółki, kurde, oni to ten, zaburują te Plomby na ten, nie?
Każdy jeden wagon jest plombowany przez ludzi, o których Straż Ochrony Kolei nie ma pojęcia. Każdy jeden wagon.
Ja bym tam go rozplombował. Żeby tam kogoś podeszło.
Wyskocz tam na drugą stronę. Co to są za ludzie?
Poczekaj, chłopaki, poczekajcie. Że ich działanie kończy się tam, gdzieśmy czekali na panów ze Straży Ochrony Kolei.
Bo powiem...
Proszę pana, nie róbcie nas w balona, bo chodzimy od rana od Kajony do Anasza. Powiedziałem to przedtem, chodzimy drugi raz.
Dawaj jednego, wchodzimy na górę, ten, który jest jeszcze plombowany, otwieramy plandekę.
Mówię, to kończy nasza się dopiero kończy tam.
Ja pana rozumiem.
Teraz proszę pana.
Patrz, patrz!
Jeśli chodzi o towar, to mają do tego dostęp do papierów towarowych.
Halo, panowie! Stop! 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 Policja przyjeżdża! Proszę poczekać. Chodź tam, gdzie są te plomby. Stój! Stój! Stój, dokumenty, weryfikuj się! Hej! Stój! Dokumenty, panowie, dokumenty! Co to kurwa ma znaczyć? Dawaj dokumenty! Stać! Dokumenty! Straż! Co to ma znaczyć? Otwieram na własną odpowiedzialność. Żart.
Kasiu, poczekaj.
Otworzyć wagon! Otworzyć górę!
Nie otwieraj. Proszę cię. Mamy na razie, poczekamy jeszcze raz.
Żeby pan sobie niczego nie zrobił.
Że ściągnę plombę? Plombę, którą zakładają ludzie, których w ogóle nie znacie?
Ja mówię do pana, żeby pan uważał na swoje zdrowie, żeby pan sobie nic nie zrobił.
Panie pośle, to chodzi o pana bezpieczeństwo.
Nie uszkodził, rozumie pan? Chodzi o pana bezpieczeństwo.
Zobaczymy, co tam macie.